Ok, to teraz powiemy sobie o żaglu. Co to jest żagiel? Żagiel są to noszenia dynamiczne. Jeżeli mamy teren tak ukształtowany i wiatr wiejący w ten sposób, to ten wiatr zostaje przymuszony do takiego ruchu. Tutaj, jak widać, następuje zagęszczenie tych strug, czyli powietrze przyspiesza, tworzy się tak zwana też dysza. O. I tak wygląda przepływ powietrza przy klifach i przy wszelkich górkach, gdzie wiatr musi pokonywać przeszkody. Skąd się bierze noszenie? Rozrysuję sobie to na wektorkach. Tutaj powietrze się porusza z jakąś prędkością, a tutaj ta prędkość zaczyna, kierunek się zmienia, prędkość pozostaje ta sama. Czyli ponieważ prędkość jest taka, to można ten wektor rozrysować w dwóch kierunkach. Jeden kierunek to jest taki, drugi kierunek to jest taki. I mamy tutaj te dwa wektory rozpisane. Ten wektor pionowy to jest ten wektor, który nam zapewnia utrzymanie się na żaglu, ponieważ paralotnia, która się porusza w powietrzu, też porusza się wykorzystując dwa wektory. Poziomy wektor prędkości i pionowy wektor opadania. I wychodzi nam z tego jakaś tam wypadkowa. I teraz jeżeli ten wektor pionowy w paralotni będzie mniejszy od tego wektora pionowego na klifie, to mamy zapewnione wznoszenie. W którymś momencie, jak widzimy, tutaj to się wypłaszcza, więc tutaj ten, da się to rozpisać, tą prędkość, tak jak poprzednio. Też na dwa wektorki, czyli poziomy i pionowy.
Widzimy tutaj troszkę wyżej, jak jesteśmy, to ten wektorek pionowy jest już krótszy od tego wektorka, czyli możemy się utrzymywać gdzieś tutaj idziemy do góry, a tutaj już nie idziemy do góry. E, czyli im paralotnia będzie miała mniejsze opadanie, tym wyżej będzie latała na żaglu. Dlatego też w pewnym okresie w Polsce były na żaglu często spotykane paralotnie o jak najmniejszym opadaniu, czyli to były skrzydła wyczynowe, za duże dla pilota. I nawet powstał wtedy taki mem o przeważonych żyletach na żaglu, który funkcjonował na klifach. No, czyli mamy, dlaczego paralotnia lata w tej warstwie powietrza. Jak widzimy, będzie latać najlepiej tutaj, czyli dla pilota to będzie nad stokiem, od podstawy góry do jej szczytu, z tym, że tutaj na szczycie następuje zagęszczenie tych strug i w tych zagęszczonych strugach prędkość powietrza jest największa, ponieważ to jest taka dysza, która zwęża przepływ powietrza, od góry naciska ciśnienie atmosferyczne, od dołu naciska grunt na to powietrze i tutaj ulega zwężeniu. Kiedy najlepiej latać na żaglu? Sprawdzamy prędkość wiatru w prognozach na I C M-ie, na Windy i tam jest podana prędkość wiatru optymalna dla latania na żaglu, to jest cztery metry na sekundę w prognozach. Nie sugerujmy się pomiarami robionymi w tym miejscu, gdyż ludzie latający na klifach i robiący pomiary, im się wydaje, że optymalna prędkość wiatru to jest sześć metrów na sekundę, gdyż mierzą to w dyszy, ale po wystartowaniu ta prędkość natychmiast spada. Więc ich przekonanie, że najlepszym, najlepszą prędkością powietrza do latania na żaglu jest sześć metrów na sekundę, jest błędne. Najlepsze jest cztery metry na sekundę i wtedy paralotnia ma możliwość latania do przodu, do, w prawo, w lewo, wylatywania do przodu. Można się cofnąć nawet tutaj z tyłu, z tej części przyspieszonego przepływu powietrza i nie ma problemu. Natomiast problemy się zaczynają już przy sześciu metrach na sekundę. Jeżeli latamy na klifach nadmorskich, to przy sześciu metrach na sekundę także zaczynają być widoczne grzywki na falach. Jak mamy tutaj sfalowane morze, to na górze tych fal pojawiają się białe grzywki i to oznacza, że powietrze zaczyna się przemieszczać z prędkością sześć metrów na sekundę i w tym momencie już należy wzmóc uwagę, że mo- mogą być co wolniejsze skrzydła, mogą zostać przewiewane.
Co, roba-, co robić w razie przewiania? Czyli pilot znajduje się tutaj w tej części, gdzie prędkość powietrza jest największa, odwraca się pod wiatr i stoi w miejscu. Najlepiej wcisnąć speeda, ale najpierw trzeba go podłączyć, a bardzo dużo pilotów nie, nie korzysta w ogóle z tego urządzenia, więc y, należy o tym pamiętać. Jeżeli się nie ma takiej możliwości, żeby się przebić do przodu, trzeba lądować z tyłu na zawietrznej. Jeżeli zawietrzna jest płaska, nie jest to żaden problem, ale bardzo często ta zawietrzna wygląda dużo gorzej, bo jeżeli to jest żagiel na jakiejś górze i tutaj należy, to następuje obniżenie terenu, to za tą górą są dosyć poważne rotory. Tutaj już jest cisza, ale jest taka warstwa rotorów schodząca. Dlatego latając na żaglu w górach i decydując się na odwrócenie z wiatrem, należy mieć wysokość przynajmniej te dwieście metrów nad szczytem. Należy założyć uszy. Na początku nie zakładamy uszu, odwracamy się, lecimy. Jeżeli przewidujemy, że możemy wejść w, w warstwę rotorów, wtedy zakładamy uszy, żeby zwiększyć odporność skrzydła na te rotory. Im dalej odlecimy, tym lepiej dla nas, gdyż energia tych rotorów słabnie. Warto wiedzieć, że każda przeszkoda przy prędkości wiatrów, przy których my latamy, zostawia ślad zaburzony na wysokość, na odległość trzydziestokrotności swojej wysokości. Więc jeżeli góra ma na przykład sto metrów, to trzy kilometry za górą jeszcze możemy odczuwać jej oddziaływanie. Dlatego w górach latanie na żaglu jest no, uwarunkowane tym, jak wygląda przedpole. Jeszcze jak zacznę mówić o żaglu podpartym termiką, to będzie to jeszcze bardziej oczywiste, że przedpole ma bardzo duże znaczenie. Ten wiatr na klifach czasem doprowadza do tego, że piloci nie dają rady wystartować. Po prostu jest dla nich za mocno, ponieważ wiatr na przykład wieje normalnie sześć metrów na sekundę i można latać, ale tutaj na samej krawędzi już jest tych metrów osiem, co dla wielu pilotów jest przeszkodą nie do pokonania.
Jeśli jeszcze y, tworzy się rotor tu na tej krawędzi, bo często klif jest pionowy wprost i powietrze idące do góry tutaj wpada, zawija i jeszcze jakiś czas tutaj te rotory schodzą, to y, piloci mają dylemat, bo można odsunąć się od krawędzi klifu poza te rotory, postawić skrzydło w czystym opływie, ale to trzeba się odsunąć jakieś pięćdziesiąt sto metrów, tutaj postawić glajta i z nim iść, co dla wielu pilotów jest zbyt trudne, a poza tym wchodzi się w warstwę rotorów, które skutecznie nam tego glajta kładą na ziemi. Albo można też wystartować tutaj na samym klifie, ale wtedy technika jest dosyć ciekawa, bo stajemy tutaj na samej krawędzi i układamy skrzydło nie poprzecznie do kierunku wiatru, ale podłużnie do kierunku wiatru, wyciągając i wkładając go bezpośrednio w strugi. To trzeba sobie popróbować. Lądowanie na klifie, jeśli robimy to w landingi, też robimy przy tak silnym wietrze nie na samej krawędzi, tylko właśnie tutaj z tyłu. Jeśli wieje bardzo mocno i nie jesteśmy w stanie wystartować tutaj na szczycie, wystarczy zejść w zależności od siły wiatru tutaj do połowy klifu albo do samego podnóża i stąd też można wystartować i wejść na żagiel. Oczywiście startując u podnóża i zabierając się na żagiel, musimy być przygotowani na to, że wyżej będzie mocniej wiało, gdyż warstwa powietrza przy, yy, przy lądzie, przy powierzchni ziemi yy, porusza się słabiej na skutek wyhamowania przy starcie, a już kilkadziesiąt metrów wyżej ta prędkość będzie większa. Dlatego też musimy być przygotowani na wzrost siły wiatru. Podobnie takim naj, najpopularniejszym błędem robionym przez pilotów jest kurczowe trzymanie się szczytu góry, gdy latają. Jak tylko uda im się dostać na żagiel, natychmiast, natychmiast umieszczają się nad szczytem góry. Jeżeli wieje słabo, ma to sens, gdyż tutaj z powodu większej prędkości powietrza ten wektorek pionowy będzie jeszcze największy. Ale im siła wiatru sil-, to jest silniejsza, to należy przesuwać swoje latanie do przodu. Jeżeli to już jest taka siła wiatru, która powoduje, że mamy wątpliwości, czy nas nie będzie przewiewało, najlepiej jest latać tutaj u podnóża góry albo nawet przed nią.
i cały czas pilnować, czy mamy prędkość do przodu, czyli po ustawieniu się pod wiatr, czy udaje nam się odlatywać od góry. W momencie, kiedy to się nie udaje, powinniśmy jak najszybciej lądować. Dobrze, to mamy omówione to siłę wiatrów. Właśnie pomiary najczęściej piloci robią w tym miejscu i w tym miejscu siła wiatru jest najsilniejsza. Jeżeli już się tylko przejdzie przez to, to potem już lot jest bez problemu. Tylko trzeba umieć. Co można robić na takim żaglu? No bo samo wiszenie jest nudne i nierozwijające. Jeżeli pierwszych kilkanaście godzin na żaglu to rzeczywiście jest coś dla pilota takiego wow, to później już tego wow się nie da powtórzyć i dobrze jest się rozwijać. No i wtedy możemy ćwiczyć różne rzeczy, chociażby sprawdzać sobie lot na speedzie, jak wygląda. Wszystkie te ćwiczenia, które są związane z drugim etapem, czyli tam sterowanie tylnymi taśmami, zrobienie sobie uszu, założenie, zakręty ciałem, bujanie glejtem, przód, tył, bujanie na boki. Co tam jeszcze można ćwiczyć? No i oczywiście top landingi, bardzo fajna zabawa. Jak komuś się już nudzi latanie na żaglu, to powinien tłuc te starty lądowania, bo to jest bardzo rozwijające. Ja na przykład miałem jeszcze taką zabawę zawsze na żaglu. Jeżeli był żagiel taki wysoki, jak na przykład w Alicante, to wylatywałem sobie jak najdalej w morze, tak aby wrócić i jeszcze się załapać na żagiel, czyli tak jakby moja ocena doskonałości skrzydła pod wiatr, z wiatrem, sprawdzałem, ile mogę, ile mogę wycisnąć ze skrzydła i kiedy to, kiedy lecieć na speedzie, kiedy lecieć bez speeda. Te wszystkie porównania są bardzo cenne potem dla, dla wykorzystania w praktyce. I obiecałem jeszcze powiedzieć o tym, co jest to związane z, z termiką. Termikę, bo żagiel w czystej postaci występuje bardzo rzadko. Może tam na Wydmie Piłata czasem jest taki, że rzeczywiście to przez pierwsze dwa dni piloci chodzą z takim uśmiechem od ucha do ucha, bo jest czyściutki żagiel, ale najczęściej ten żagiel jest podbudowany termiką. Skąd się bierze termika na morzu? Jeżeli nad ciepłą powierzchnię morza czy oceanu przyjdzie chłodna masa powietrza, ta chłodna masa powietrza zaczyna się ogrzewać od powierzchni wody i wtedy tworzy się normalna konwekcja, tworzą się komórki konwekcyjne, które tam na naszej szerokości geograficznej ma, mają jakieś cztery kilometry.
Komórki konwekcyjne mają kształt sześciokątny i wewnątrz tych komórek następuje cyrkulacja powietrza góra-dół. Co ciekawe, w Polsce latając też możemy się spodziewać kominów mniej więcej co cztery kilometry, jak jesteśmy na przelocie, więc możemy w ten sposób sobie szacować naszą możliwość przeskoków. Te, te przeskoki z komórki do komórki powinny nam pomagać chmury w tym, żeby prawidłowo brać kierunek przeskoków, ale nie możemy się spodziewać, że będziemy mieć komin, komin za kominem. Musi być jakaś odległość od kominów przez to, że właśnie tworzą się komórki konwekcyjne. No i takie kumulusy przychodzą z nadmorza. Można taki kumulus to, to wejść pod niego. Jeżeli ciągnie za sobą komin, to nawet ten komin wykręcić. Takim mistrzem wykręcania kominów jest Robert Machel, który już od dawien dawna to robi. Okazuje się, że na innych górkach też ludzie tam latają na, na tym żaglu przez lat kilka czy kilkanaście i do głowy im nie przychodzi, że można by odlecieć z tego klifu. Dopiero przyjeżdża jakiś pilot, który umie latać, wykręca się, pokazuje, że się da, no i nagle górka zaczyna funkcjonować jako zupełnie inna wyrzutnia dla przelotowców. I jeżeli mamy żagiel taki, na przykład jak jest, jaki mamy tutaj na Klonówce czy w Pińczowie, to te pola, które są przed górą, robią bardzo dobrą robotę, bo tam się wygrzewa powietrze. Jeżeli jest ten wiatr, to co chwila przychodzą kominy, bardzo łatwo je znaleźć, po prostu wtedy wzrasta nam, istotnie nam wzrasta noszenie. Jeżeli na samym żaglu latamy sobie niziutko, to nagle nas coś ciągnie do góry, odwracamy się od klifu, lecimy, lecimy, lecimy. Jak do, dolatujemy do brzegu komina, zaczynamy krążenie i w tym krążeniu wychodzimy do tyłu. Jak się udaje, to w tym jednym kominie można osiągnąć podstawę, jeżeli nie, no to próbujemy jeszcze raz, jeszcze raz, ale już z większej wysokości, więc łatwiej jest dojść do podstaw. No i to jest chyba e, najważniejsze rzeczy są o lataniu żaglowym. Latanie żaglowe nie rozwija pilotów, dlatego też możemy sobie pisać na początku ten nalot żaglowy jako coś, co, co, co jest warte uwiecznienia. Natomiast późniejsze latanie to, to ja tego nie traktuję jako nalot, tylko nawis, bo większość pilotów lata właśnie w ten sposób, że wiesza się jak żyrandol na żaglu i, i tam po prostu wisi, nie robią nic, nie, nie rozwijają się.
Jeżeli nie mamy zamiaru odlatywać od góry, to zabieranie przyrządów jakichkolwiek oprócz aparatu fotograficznego też nie ma sensu, ponieważ wszystko jest tak widoczne i oczywiste, że opakowywanie się elektroniką, szkoda tego zabierać po prostu. No, tym niemniej piękne loty widokowe teraz jesienią można robić. Widać pod nami kolorowe drzewa, na których wiszą nasi koledzy, bo latanie na żaglu to jest cały czas latanie przy, w bliskim kontakcie z terenem, więc dla niektórych ten kontakt jest tak bliski, tak pożądany, że latają między drzewami. Wystarczy, że przyjdzie mała turbulencja czy mały zanik żagla i natychmiast znajdują się w tych drzewach. Jest dużo filmików i są bardzo popularne miejsca właśnie zwiszenia na drzewach. To wszystkie żaglowe miejsca. Mieroszów chyba przoduje tutaj. No dobrze, to jakby ktoś miał pytania, to zapraszam na p g forum kropka p l.